Okej. I to jest właśnie paradoks tej pierdolonej gry. Jak mi nie wychodzi, to nagle się dzieją takie rzeczy, nie? I jak mam po minus dwa procent, to potem mamy jakimś cudem bitwy i mam plus dwa procent. Ja powoli, powiem wam, powoli zaczynam wierzyć w te wszystkie teorie spiskowe, że wszystko jest ustawione w tej grze. Naprawdę. To jest chore. Te wszystkie teorie tych Januszy i tak dalej, to wszystko zaczyna mieć dla mnie sens teraz.
Utonął, co za skurwysyn! Przepraszam, miałem nie przeklinać. Przepraszam, mamo. Dobra, ma reporta. Od razu z bomby ma reporta za takie coś. No trzeba takich ludzi zgłaszać, no. Nie powiedzcie mi, że to jest fajne zachowanie. Ja rozumiem, że może się zdarzyć przez przypadek, ale jeżeli gość ma full H P i jest końcówka bitwy i wjeżdża sobie specjalnie do wody, żebyśmy nie zrobili uszkodzeń na nim, no to to jest chamskie. Dobra. No i cyk, zgłoszony. Ej, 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 ej. Oj, nie, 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 kolego. Zgłaszamy takie zachowanie. Darek. Nie ze mną te numery. Rutkowski na posterunku. Skopiuj do schowka. Dziękuję, Karol, za subika. A, przejście z Prime na suba. Niesportowa, fizyka. Otwórz.
No, G G. Bonzo. No, ale szybka bitwa. Twoja drużyna cała stała na bazie w ogóle. Znaczy cała, no te trzy medy, cztery. Do awansu Lecha M P. <coughs> Uprze... Witam. Uprzejmie donoszę, że przeciwnik uniemożliwił zdobycie misji bądź proces biegłości przez utonięcie nadużywając fizyki. Tak? <laughs> Tak to zrobimy. Zrobimy edit ko... O kurwa. Źle napisałem. Dobra. Nie! Gwizdek, war, war! Reportujemy! Fuh. Report, report do supportu go. Dwa damage'a mi uciekło. Nie ma takiego bicia. Rutkowski na posterunku. Skopiuj do schowka. <clears throat> Wsparcie gracza. Skontaktuj się. Zgłoszenie. Naruszenie. Niesportowe zachowanie. Nadużycie fizyki. Otwórz. Koniec bitwy. Witam, uprzejmie donoszę, że przeciwnik uniemożliwił zdobycie misji bądź procent biegłości poprzez utonięcie. Nadużywając fizyki gry, moja drużyna straciła możliwość zniszczenia tego pojazdu. Z wyrazami szacunku, KamilEater. To. Wyślij. Nie, to jest ten gościu. Wypadałoby coś zrobić na tym streamie. Sensownego.
To było głupie, co zrobiłem. Nie no, kurwa mać! Ale mnie wkurwia ta gra jebana. Co ja odpierdala? Nie wiem, co robić ze sobą już. Ja pierdolę. Hola, ¿cómo estás?
Hallo, hallo, sehr gut. Guten Tag, Thomas Müller hier. Wie geht das?
Halo, halo. Was?
Was ist das? Wie geht es?
Nicht gut.
Yesterday, es war, es war, es war äh, vierundneunzig Prozent. Und was ist das? Was ist das?
Español? Español, español?
Ich bin keine Español. I'm Thomas Müller.
Okay.
Du hast ein Problem? Erste, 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 bitte, Banne, Banne El Haluf.
Nein.
Es, ja, ja, äh, it, äh, pushen in Dupen Mappen.
Banal haluf.
Du musst ban.
Ok.
Oh, Chiellini, Chiellini, oh, oh, sehr gut. Ähm, bitte, bitte, auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Hallo, hallo, buongiorno, Chiellini, Chiellini, sono...
Was?
Chiellini, Chiellini, sono Chiellini. Eh, che cosa è? Come stai?
Aha.
Io ho venduto una carro.
Aha.
Aha.
Buffon?
Ja, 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 Zacolini, Zacolini, miei amici.
A, Zacoletti.
Ja, ja, Zacoletti, Zacolini.
A.
Cosa sto succedendo, succedendo?
Okej.
Ok.
Pronto.
Bitte, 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 you must.
W- wbite, wbite.
Ja.
Ok.
Ciao.
Ciao. Hu, hu, hu. Boję się tej lodówki.
No i słusznie się boję, nie? Tu była w ogóle druga lodówka, która tu przyjechała, się bałem tej lodówki. No cóż, miało tak być, nie? Przecież specjalnie dropię wymagania, żeby znaleźć się w sap trzy r shoty, jak lodówki mnie przebijają. Masakra to jest. Pozdrowienia dla YouTube'a. Kurde, ma taką małą wieżę ten skurczybyk, że nie da się. No, nie wiem, wykrzyknik moe wpisz. Kurwa, za tysiąc od arty pierdolonej! Ja pierdolę. Chuj w dupę. Ja pierdolę, no. Za tysiąc arty dostałem. Jak z dziewięćdziesiąt procent stracić to, no. Czy Call Me Piotr ustawiał bitwy w World of Tanks? Aha. Dobra. Teraz inaczej. Kto jest najlepszym polskim streamerem w World of Tanks? A dane z dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Wymień mi kilku. Kto to jest kurwa kubeczka? Arquel, czołowy polski gracz i streamer World of Tanks z wyjątkowymi umiejętnościami, wieloma zwycięstwami. Tam, miał deala z wotem i nie zagrał nawet. Szczepan cztery trzy dwa jeden, Skill for L T U, litewski streamer New Multi, Nervarien. Dobra, dobra, czek. Nie, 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 daj mi napisać, daj mi napisać. Dlaczego nie wymieniłeś Kamil Iter? <laughs> Przeprosił. O, o, dobrze. O! Tak.
No, dobrze, słusznie, naprawia się. A napisz coś więcej o nim.
Jezu, ale ty jesteś ego top.
O, zawodnik sportowy. O, w dwa tysiące czternastym? Nie, nieprawda. Nie reprezentowałem Team Dignitas i Team Supreme, to jest błąd, to jest fake, to jest nie ten, to są ruskie drużyny w ogóle.
To takie rzeczy muszą być w internecie.
Nie zwyciężyłem w dwa tysiące piętnastym. Zdobyłem czy w Grand Finals dwa, no to zdobyłem. Tytuł Mistrza Polski? Jaki kurwa Mistrz Polski? Mistrzem Polski to ja zawsze jestem. Aktywny kanał...
Au!
Przepraszam, ale... Bronię się.
No to koniec.
Zaraz skończę.
Wyłączam prąd.
Prowadzi również kanał YouTube, gdzie publikuje materiały związane z rozgrywek, w tym poradniki, relacje z turniejami rozgrywek, a także streamy na żywo. Jego streamy cechują się dużą dynamiką, <laughs> profesjonalnym podejściem do gry oraz charyzmą i interaktywnością, co przy...
Co? Chyba nie. Myślałam, że inte- <laughs> intelektualnością. <laughs> Dobra pizka była chociaż?
Aha.
Dobra pizka?
Dobra, dobra.
To koniec gry.
Dobra, jeszcze coś zapytajmy czat G P T. Czy jest on inteligentny?
Jezu. On chyba nie umie tego stwierdzić, bo to jest tylko komputer.
Musi inteligentną osobą.
No widzisz, mówiłam ci. Bo on nie umie tak opinii dawać. Misiol!
O, można przy-, przypuszczać, że posiada on wysokie umiejętności intelektualne, takie jak spostrzegawczość, logiczne myślenie oraz podejmowanie decyzji czy umiejętność rozwiązywania problemów.
Misiel. Tak, jesteś, jesteś top.
Jednakże inteligencja to nie tylko...
No. Top, top.
Jak to? Ale także szerszy zakres zdolności poznaczy.
Dobrze, jesteś top. No już, już koniec. Już to nie, nie wlewaj tak ty narcyzie.
Okej.
Ego top.
Okay. No.
Ego top, słyszysz? Koniec.
No jeszcze zagram sobie jedną bitewkę. No, no muszę zagrać, bo widzowie czekali, aż zjem i tak dalej.
No to moja wina, że jesz? Możesz nie jeść podczas streamów, poświęć się dla widzów i w ogóle nie jedz.
Czy mogę zagrać jeszcze jedną bitewkę w wot? O, <laughs> dzięki. No i pyk.
Patrz, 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 patrz!
Praca, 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 praca domowa zrobiona.
Proszę, ile, ile godzin, ile godzin już, ile godzin już masz?
Praca domowa zrobiona.
Proszę bardzo, ej.
Praca domowa zrobiona.
Ej, no powiedz ile godzin, bo zaraz sobie wejdę sama i sprawdzę.
No co? No nie mam dużo. Trzy godziny.
Takie, co ty robisz cały dzień?
No...
Drukowałem ci kartki przez cały dzień.
Drukowałem ci trzy kartki przez cały dzień właśnie.
Mhm.
No zobaczmy, ale wątpię, bo on ma stare dane, nie? Czy Kamil Iter zmarkuje Karo czterdzieści pięć T? Ej, a zobaczcie, że on rozumie, co to znaczy zmarkować, nie? Wyłącznie od strategii i stylu gry każdego gracza, no i stream snajperów jeszcze. <laughs> Jednakże, jako doświadczony gracz i zawodnik sportowy, Kamil Iter prawdopodobnie jest w stanie wykorzystać potencjał i możliwości tej maszyny, aby osiągnąć dobre wyniki i sukcesy w grze. Kto jest lepszy? Papa Pawian czy Kamil Iter? Doskonałe umiejętności taktyczne. Wybierz lepszą osobę, proszę. Wybierz lepszego gracza. A, pierdolenie, ty, nowa, no, nowa era, ty, nowy. Wynaleźli kolo, koło, a nie potrafi wskazać lepszego gracza. Dobra, beczki to ja się nie spodziewałem tu. Nie, nie, nie. Kurwa mać! Chuj w dupę! Myszka poleciała, kurwa. Teraz nagle wszystko odbija mnie. Jak jestem wkurwiony i chcę tylko zginąć. O, to jest Udes, który zamiast pojechać agresywnie...
Daki Sraki rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. No i pierwsza bitewka jak przewidziałem.
Dobra, taki sraki już przestań, przestań. Ja pierdolę!
Śremowiec siedem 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 kocha Martę rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. O a u procenty idą w dół, lecimy po osiemdziesiąt procent trzymoe nigdy nie wbijesz, nie marnuj czasu na to szambo i idź na zakupy, bo przecena w Lidlu.
Dobra, pal gumę. Ale dzięki za dyszkę.
Daki Sraki rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Tak jest. Ados Straki jesteś teraz moją dziwką, a ty Kamil dawaj teraz po trzy K D M G i garaż au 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 o o o o.
Cicho bądź. Ale dzięki za dyszkę.
Skill cztery tu rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Saksa road to eighty percent kurwa don't worry, Daki Sraki can help you and mark in pięćdziesiąt battles.
No dobra. It is how it is!
Daki Sraki rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Weź mi nawet o tej kudłatej kurwie nie przypominaj, bo mi się ciśnienie podnosi.
Plus jeden. Rel, rel.
Daki Sraki rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Jebać kundłatego, jebać kundłatego, jebać kundłatego, jebać kudłatego.
<clears throat>
New Multishow rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Haha ta dziewięćdziesiąt pięć procent dzisiaj chyba w telefonie po ładowaniu, a odnośnie ładowania to bym coś załadował to tego spasionego skurwiałego brzucha.
um, życzę powodzenia z markowaniem Chieftaina. I smacznego. Tu, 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 tu.
Halak Sralak rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Multi ty spasiona świnio zamknij mordę, jak ktoś coś ma załadować do Bembzona to tylko ja, hipopopopopopotamie zajebany.
Generalnie ja tam nie popieram, żebyście się tak cisnęli w donatach i tak dalej, <laughs> ale dzięki, że wysyłacie pieniądze, nie?
KamilEater rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych, jestem dzbanem.
Tak. Zgadzam się, bo jestem dzbanem. I dzięki za pieniądze. Tak się pierze brudne pieniądze, widzowie. Wysyłam sam sobie donaty.
Papa Pawian rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych.
Kurde, ale to jest zlot, ty.
Dobra kurwa daj te passy do konta, bo już nie wytrzymię tej.
Dobra, to ty mi daj i ci chiefa zrobię szybciej.
Bullet Stream rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych, bo wreszcie poszedł na terapię i się uspokoił.
No to bar. O, dzięki Bullet Stream za dyszkę. Życzę udanej stream snajpy.
Cal podkreślenie me podkreślenie Piotr rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Widzę, że nie masz żadnego pojęcia od lacka.
Co? Nie zrozumiałem. Nie, nie, nie ten, nie ogarnąłem.
Widzę, że... Call me Piotr, widzę, że nie masz pojęcia o rigowaniu. Wstyd dla C C K? Dla Cycka? Nie no Piotr, bez przesady.
Pelus dziewięćdziesiąt dziewięć rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych.
Kurde.
Siema mordo, mam nadzieję, że będziesz męczył się z markowaniem Carro tak długo jak ja męczyłem się z Chiefem, co?
Nie. Ale dzięki za dyszkę. Ja mam nadzieję, że mi szybciej pójdzie. A szczerze nie wiem, ile ty się męczyłeś. No to tak jak Rysiek, nie?
Faja siedemdziesiąt siedem rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych, ale wy jesteście mietkie faje.
Dokładnie tak. Faja jeden, jest tylko jeden.
D J cztery Ngo podkreślenie rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Jak szybciej zmarkujesz Carro niż ja Chiefa, to przyjdę rozpierdolić ci biurko.
<laughs> Diago, a ty od kiedy po polsku piszesz? Ale miło, miło, że się nauczyłeś naszego języka. Ja mam nadzieję, że mnie rozpierdolisz biurka, bo jest świeżutkie, nowe, praktycznie darmowe ze współpracy i dobrze się spisuje. Nie planowałem żadnych zmian. Rozwalenie tej dziury?
Faja siedemdziesiąt siedem rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych.
Kurde.
Zapraszam na jubileusz z okazji dwa tysiące bitew na Carro.
Dzięki za zaproszenie, Faja. Na pewno się wybiorę.
Saper Szoty rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych.
Kurde.
Mam nadzieję, że nie zmarkujesz za szybko Carro, bo mam dużo shotów na kanale dzięki tobie. Potrzebuję więcej wyjebek za zero.
Luzik. Mówisz, masz.
Monster O rozsądnie zagospodarował dziesięć złotych. Odjeb się ode mnie, od mojego nosa i ode mnie. Mówiles, że jak ci wypucuję berlo to.
Dobra, przepraszam.